W tym zadaniu mamy podany prosty wykres funkcji, mamy podany też wzór i mamy na podstawie tego wzoru oraz wykresu funkcji podać podstawowe własności funkcji. I zacznijmy sobie od pierwszego pytania. Mamy dziedziną funkcji f jest przedział. Dziedzina to wszystkie przez x, przez jakie przechodzi nasza funkcja, a tutaj przez x, jakie nam się rozpoczynają, to będzie dokładnie od wartości wynoszącej nam minus 8, zaczynając nam się z przedziałem, który będzie domknięty, bo kółko jest zamalowane, aż tak naprawdę przez x cały czas ciągłość nam następuje do wartości wynoszącej nam 6, gdzie przedział będzie w takiej sytuacji, do argumentu wynoszącego nam 6, gdzie przedział będzie w takiej sytuacji otwarty. Zbiorem wartości funkcji jest przedział, zbiór wartości to zbiór wszystkich y. Zaczynamy od najmniejszego, czyli najmniejszy w tej sytuacji wynosi nam wtedy minus 4 i przedział dajemy domknięty. Natomiast przy wartości tutaj najwyższego 4 przedział też dajemy tutaj domknięty, bo zbiór wartości w takiej sytuacji daje się tutaj przedziałami domkniętymi, chyba że tam wystąpiłoby nam jakieś kółko otwarte. Zbiorem wszystkich argumentów, dla których funkcja f przyjmuje wartości nieujemne, jest przedział, czyli wtedy, kiedy ta funkcja przyjmuje, inaczej mówiąc, nieujemne, czyli dodatnie bądź wartości wynoszące nam 0. No i oczywiście to jest ten moment, który mamy tutaj do góry nad tą naszą osią x-ów. I dokładnie taki moment następuje nam w punkcie, skoro mają być to wartości większe bądź równe, to następuje nam dokładnie od punktu wynoszącego nam minus 4 i przedział będzie w takiej sytuacji domknięty, aż do wartości wynoszącej nam 6, gdzie przedział będzie w takiej sytuacji otwarty, z tego względu, że tutaj mamy wartość, która nam należy do tej funkcji, tutaj jest nam równa 0, więc jak najbardziej to jest element, który nam się zalicza. Natomiast przy wartości szóstki, dlaczego dajemy przedział otwarty? Z tego względu, że mamy to kółko, które mówi nam o tym, że ta szóstka tak naprawdę już do tej funkcji nam nie należy. Teraz jeśli chodzi o sytuację ostatnią, czyli zbiorem wszystkich rozwiązań równania f od x równego się 4 jest nam przedział, czyli pytanie, kiedy y inaczej mówiąc jest nam równe 4, a kiedy y nam się równa 4, to jest dokładnie ten moment, który określa nam tę część wykresu, który zaznaczam teraz kolorem zielonym. I to będzie dokładnie dla x występujące w takiej sytuacji w przedziale od wartości wynoszącej nam 0 aż do wartości wynoszącej nam 4, czyli do argumentu wynoszącego nam 4. I tutaj będzie przedział, który będzie w takiej sytuacji obustronnie domknięty, bo to będzie dokładnie od samego początku, czyli i w punkcie wynoszącym nam 0 ta wartość jest nam równa 4 oraz w punkcie 4 też jest nam równa 0, 4, więc też ten jak najbardziej ten wynik nam będzie się tutaj zgadzał.